Dzień dobry, witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w miejscowości Góra Osielecka. Tutaj Osielec miejscowość, my to nazywamy właśnie Góra Osielecka. Zerknijmy sobie, tutaj znajdujemy się w takim, powiedzmy, najwyższym punkcie. Tutaj znaleźliśmy właśnie taka wyżwirowana droga. Wyjazd. Pogodę, tak jak widać dzisiaj, w miarę fajnie. Uważam, że warunki wręcz można powiedzieć <clears throat> idealne. Pod chmureczką chłodno. Zresztą zobaczmy. Słonko ładnie wschodzi. Która mamy, Łukasz, godzinę?
Już popatrzę.
Zerknij, żebyśmy wiedzieli, jak start.
6:20.
No, czyli start 6:20, Osielec. Dawaj. No, jedną strona. Właśnie puszczamy tak na dwie strony, żeby się nie zbijały gąbki. Odczekaj sekundę, Łukasz. Niech się podniosą. No, myślę, że można drugą, bo już są ładnie wysoko. Uch, aż wiatr poszedł pięknie. Uch. Zawinęły ładnie. Ładnie tam odchodzą już. Wbijają się, podnoszą. Łukasz właśnie przeglądni kabinkę, czy czasem coś nie zostało. No jeszcze zerkniemy tutaj, bo jeszcze mamy je widoczne. Ładnym wirem, takim ślimaczkiem. Robią sobie kółeczka. Także życzymy wszystkim powodzenia, dobry lot.